E.
Miniaturowa lalka przedstawiająca człowieka. Ciekawe, do czego służy.
Ona, ona wygląda jak Odo.
Czego chcesz?
Muszę wiedzieć, skąd wzięła się bestia.
Czemu przychodzisz z tym do mnie?
Zawsze słyszałem, że wiedźmy to mądre kobiety, posiadające rozległą wiedzę w dziedzinie magii.
No cóż, nie pomyliłeś się bardzo. Ale w tym przypadku nie będę mogła ci pomóc. Za to znam kogoś, kto może.
Któż to taki?
Ten mały chłopiec, Alwin. To silne źródło. Potrafi wieszczyć, wie o rzeczach, o których nam się nawet nie śniło. Jeśli podam mu pewną miksturę, powinien nam coś powiedzieć.
Nie będzie to dla niego niebezpieczne?
Nic mu się nie stanie. Nie musisz się tak nad nim trząść. Przynieś mi po prostu pięć kwiatków białego mirtu, który rośnie wokół wioski, a znajdziesz odpowiedzi na swoje pytania. Jeśli nie znasz się na zielarstwie, mogę sprzedać ci książkę, gdzie wszystko jest opisane.
Aha. Super, sprzeda mi książkę.
Czego chcesz?
Wielebny uważa, że przyzwałaś bestię.
A ty co uważasz?
Jeszcze nic. Powiedz, jaka jest twoja wersja.
Nie mam z tym nic wspólnego.
Okej.
Czego chcesz?
Hmm. Na pewno to kupimy. Kupimy wszystkie książki, jakie się da. Eee, a właśnie.
Czego chcesz?
Chciałem o coś spytać.
Pytaj.
Znasz może jakiś magiczny sposób, który pomógłby mi w walce z upiornymi psami?
A nie wystarczy miecz? Słyszałam, że wiedźmini zawsze noszą dwa. Srebrny na potwory, żelazny na ludzi.
Źle słyszałaś, oba są na potwory. Niestety nie mam srebrnego.
Mogę ci zdradzić przepis na pewną maść. Musisz ją starannie nałożyć na całe ostrze. Wówczas zacznie dotkliwie ranić nawet upiory. Ale nie zrobię tego za darmo. Będzie cię to kosztowało trzydzieści orenów.
Oczywiście, że nie za darmo.
Może innym razem.
Może innym.
Czego chcesz?
Chciałem o coś spytać.
Pytaj.
Widzę, że przygarnęłaś Alwina.
A co? Miałam sierotę samego zostawić? Poza tym on ma potencjał.
Co masz na myśli?
Jest w nim moc, ale nie wiem, czy potrafi sobie z nią poradzić. Daję mu ziółka na noc i przynajmniej śpi spokojnie.
Zyskałaś w moich oczach. Mało kto bierze sobie dodatkową gębę do wykarmienia w takich czasach.
Tak naprawdę przygarnęłam go, bo idzie zima. Jak będę głodna, to go zjem. <laughs> Tak pewnie mówią wioskowi. Uważają mnie za potwora.
A jesteś potworem?
W każdym człowieku kryje się potwór.
Oj tak. Chciałem zobaczyć, czy jakieś mikstury możemy sobie wymieszać. Co robi puszczyk? Nie no, energię nie. O, może zamieć. A kot? Kot pomaga widzieć w ciemnościach. To co, białą mewę sobie zrobimy. Mamy mało rebisu. Kurde. Mm, zrobimy sobie zamieć. I jedną jaskółkę. I tyle. A tak, nie, nie przeczytaliśmy tych książek. Rośliny. Bargesty. To chyba było. Bargesty. Przeraza. O.
Tyle? Yy. Do zajazdu. Powiemy o martwym przyjacielu kupca. I przy okazji damy paczkę Harena. O, niedługo poziom. O, to jeszcze moment.
Ale mnie suszy.
Do łowczego pójdziemy. Oddamy mu głowę tego topielca. Zaraz, to do moda. A gdzie łowczy? Łowczy. Tu. A kot. O, to dziewczynka szukała kota.
Witaj.
Mam ze sobą łeb monstrum z jeziora.
Zaiste pokaźny jak na utopca. Rzekłbym nawet, że na topielca wygląda. Święta Melitele. Topielca pod domem mieliśmy. Gratulacje, Wiedźminie, zarobiłeś uczciwie. To dwieście orenów.
Bywaj.
Tia.
No. I to nam powiedział zwykły ten. O, i poziom. I dzięki te, jakiemuś zwykłemu żebrakowi to dostaliśmy te zadanie. Heh, będę pamiętać, żeby po drodze dać mu ten. Parę orenów.
Ciężka służba.
O!
Jakieś wieści?
Twój towarzysz nie żyje. Oto jego szczątki.
Tego się spodziewałem niestety. Co go zabiło?
Echinopsy.
Nic mi ta nazwa nie mówi. No cóż, w takim razie liczę, że dotrzymasz umowy i pochowasz ciało.
Ale...
Umówiliśmy się. Godny pochówek, inaczej z zapłaty nici.
Co rozumiesz przez godny pochówek?
Od biedy ujdą podziemia w kaplicy Wielebnego.
O rany! Eee, mieliśmy komuś...
Marnuję czas.
Zaraz.
Ech, życie.
No tak, ale komu? Aha! Miś kudłacz w zimie. Ekstra. No to co? No to lecimy do tego. A zaraz.
Brak odważnych?
A zaraz, to jakaś...
Witaj, przystojniaku. Widzę, żeś zdrożony. Hola, czy to nie ty tego dzieciaka zza bramy wyciągnąłeś?
Tak się złożyło.
Złożyło, dobre sobie. Żeby tak tutejszym chłopom od czasu do czasu się złożyło coś dobrego zrobić. Eh, nieważne. Coś podać?
Hmm. Piwo sprzedamy. Miejsca zrobimy sobie. Wino też nam niepotrzebne. Kurczaczka sobie zostawimy. Ale szynkę wywalimy. No, pięknie. To jest jakaś woda? Drogo. Kupimy ze trzy. Okej. A, Kalstein.
Co cię tu sprowadza?
Aha.
Ponoć potrzebujesz krwi gula.
Masz ją?
Jak będę miał odpowiednią ilość, przyjdę.
Ta krew jest mi potrzebna do badań. Śpiesz się.
A, bo pewnie on będzie w zimie, a my nie musimy teraz mu dawać, dlatego nie ma tu księgi. Księgę zdobędziemy na kule w zimie. Logiczne. O ran, musimy iść do Wielebnego. A Wielebny jest
Ciężka służba.
daleko. Wiecie co? Zrobię tak teraz, jak mówiłem na samym początku. Na razie wyłączę nagrywanie i włączę, jak dojdziemy do Wielebnego. No przecież ile razy już tam byłem, nie?